W dzisiejszym odcinku znajdę tajemniczą zupę.
Mhm.
Panowie polecą sobie w kulki. Mm, co wy se w kulki lecicie? Nie dolecę, nie dolecę, nie dolecę, nie żyję. Coś będzie bardzo, bardzo śmieszne. Oraz iglo. Ja... O, o iglo! Świat Minecrafta przepełniony jest przeróżnymi strukturami, od małej chatki wiedźmy po wielkie fortece i bastiony w Netherze. Niektóre bywają dość rzadkie, inne pojawiają się trochę częściej, ale mimo wszystko nie ma ich jakoś szczególnie na tłoku. Nie mamy jednej struktury zaraz obok drugiej, później kolejna i kolejna, kolejna. A mimo wszystko tak będzie w dzisiejszym odcinku, ponieważ do mojego świata dorzuciłem sobie taką małą, zabawną modyfikację, która sprawia, że co minutę będą pojawiały się losowe struktury. Tak więc, pozostaje tylko zobaczyć, co się tutaj właściwie podziało, było absolutne szaleństwo. A teraz, dawno tego nie mówiłem, więc pora włożyć w to mega dużo energii. Dzień dobry, z tej strony Detektyw E P Q jeden i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek na moim kanale. No i zapraszam do oglądania. Okej, no dobra, no to w takim razie <laughs> już od razu jedziemy, ledwo wklepałem komendę, nie dało mi nawet czasu przygotować się do nagrywania. Także tak, lecimy, zespawnowało mi tutaj taki placek z bambusem. Jak na razie wydaje się być dość ogarnięte, a przy okazji widzę też tutaj iglo w pobliżu, to się przejdę, zobaczę. No to myślę, że na razie mogę bezpiecznie zejść tutaj pod ziemię. Startujemy powoli, ale może się rozkręci. O, złote jabłko, to się przyda. Udało mi się zarąbać całego jednego królika, także nie jest dobrze, ale zjem sobie tego królika, nie zmarnuję złotego jabłka na razie jeszcze. Okej, mamy fortecę netherową. Tak casualowo, w zimowym biomie jeszcze, żeby było najbardziej kontrastujące jak się tylko da. No dobra, no to zeksplorujmy tutaj trochę, bo może będą jakieś fajne skrzynki. Czy... Uuu, blazy. Dobra. E, to tak, one chyba sobie jeszcze będą mogły wylecieć górą, mi się wydaje. A też przy okazji trochę tak gówno widzę, jak to się mówi, więc może spróbujmy zrobić jakieś pochodnie z tego węgla, co tutaj zacząłem przyrządzać. O, wow, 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 koledzy, koledzy, porozmawiajmy, co? Co? Zobaczyłem tylko napis Pillager Outpost i już wiedziałem, że jest źle. Dobra, e, którędy ja tutaj mogę wejść sobie jakoś bezpiecznie do środka, tak dookoła? O, no i ekstra, dobra, jest bezpiecznie. U, to się zrobiło niebezpieczne naprawdę bardzo, bardzo szybko. Okej, będzie trochę chleba, będę miał co jeść. Mhm, i mamy teraz wrak statku w outpoście, no dobra. Dobra, tylko żeby jakoś tutaj nie spaść. Okej, mamy marchewki, jeszcze więcej jedzenia w takim razie. A to zjemy sobie taką fajną, tajemniczą zupę.
Mhm.
Dobra, będziemy tutaj szli spać. Świeży dzień, pora iść dostać po dupie. Uuu, i dostałem kuszę z jednego.
Okej, pokazało się End City i mój komputer zmarł na trzy sekundy. Mhm, dobra. Okej, dzięki Optifine za załadowanie tego na, na czas. Będę miał elitry, dobra, to zaraz tam sobie <laughs> pójdziemy. Tylko najpierw muszę ogarnąć, co tutaj się w ogóle dzieje. Wioska! Boję się aż wyjrzeć na powierzchnię. Także tak, mamy tutaj wioskę. Uuu! Okej, mamy piramidę, w sumie to nawet całkiem dobrze. Tylko mam dosłownie minutę, żeby ją zeksplorować, bo jak mi się zespawnuje na mnie ta piramida, znaczy następna struktura, to może eksplodować. Okej, całe jedno żelazo, dobra, zrobimy sobie z tego tarczę. Na razie powyrzucam śmieci. Dobra, i teraz musimy stąd wyjść. Szybko, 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 żeby chociaż się zbliżyć do powierzchni. Wow, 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 wow! Oh shit! Shit! Nie! Dobra, dobra, <laughs> jestem w samym środku bastionu! Uuu! Okej, dobra. Zespawnowało mnie w samym środku cholernego bastionu. Ja chciałem tylko sobie spróbować zrobić tarczę za chwilę. E, ale chyba nie będzie mi dany taki przywilej się zatrzymać na sekundkę. Ja chcę chociaż na dach wyjść. O, moją strukturą jest starter chest. Dobra, w sumie całkiem dobrze, przyda mi się i ten chleb, i to wszystko. Także teraz mi się akurat trafił jackpot, bo <laughs> szczerze mówiąc tutaj się zaczyna rozkręcać coraz większe piekło. Zaraz będę wchodzić do End City. Czy tam jest... Tam jest ścieżka z wioski, czy ja tam znajdę na górze jakiś domek? Okej, mamy więcej żelaza, Ancient Debris jest mi na cholerę niepotrzebne. Zbiorę sobie, w sumie, czemu nie? Okej, tutaj skrzynkę rozwaliło, ale już widzę, że jest dobrze. Mamy diamentowy miecz z Fire Aspect, złot-, diamentowe buty z Mending. Okej, jeszcze jeden diamentowy hełm nie jest mi na cholerę potrzebny. W sumie można spróbować iść z zewnątrz. Mhm, już lecą po mnie kulki. Panowie, panowie, błagam. Mm, co wy se w kulki lecicie? Uuu, ej, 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 bo ja dednę zaraz. O nie! <laughs> Jeszcze Stronghold! Dobra, czyli będę miał portal do Endu. Tylko na co mi portal do Endu, jak zaraz nie będę żyć? Dobra, dobra. Okej, ee, Protection cztery, Depth Strider trzy. No dobra, Protection cztery zawsze lepsze niż z-, zwykłe złote buty. Protection cztery na diamentowym hełmie, ekstra. Klata jakakolwiek. Dobra, jest to jakiś upgrade, nie jestem już na dachu, tylko troszkę pod dachem. Wiem, którędy po elitry, ale nadal trochę ciężko z pomysłem, jak tam zejść. Uuu, Desert Well! Perfekt! Perfekt, mogę spłynąć na tej wodzie! Okej, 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 to się dzieje. To się dzieje. Nie, to się nie dzieje. Wracaj, wracaj, wra-, nie dolecę. Nie dolecę, nie żyję. <laughs> Dobra, no to teraz <laughs> po to wszystko lecę. <laughs> Przysięgam, jak mi się na nich struktura zespawnuje i to zniknie. I się zespawnowała struktura, dobra, ale nie zniknęły rzeczy, przynajmniej nie aż tak. Okej, posterunek pillagerów <laughs> i se spadli! Okej. Nie, zostaw tę kulkę, zostaw, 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 zostaw. Nie! Dobra, okej, szybko, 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 szybko. Po prostu na ziemię. Dobra, eee, tego jednego shulkera musimy zabić. Sharpness cztery, looting trzy, fire aspect dwa. Dobra, ten miecz idzie w ogóle w zapomnienie w tym momencie. Okej, zabieramy elitry i będziemy się stąd wynosić. O, dobra, jest. Mm, posterunek na statku! Dobra, ja tutaj, panowie, przyszedłem... Sio! Sio! No nie, nie interesuje mnie oferta premium, sio! Chyba sprzedawcy przyszli pod drzwi. Jak ja się dostanę na dół? A przecież mam elitry, dobra, <laughs> i gapię się, jeżdżę kursorem po elytrach i pytam się, jak ja dotrę na dół. To teraz lecę sobie w takim razie po Blaze Rody. No i dobra, no i ten looting trzy na tym mieczu to sprawi, że ja te Blaze Rody będę miał praktycznie natychmiast. Teraz będzie tylko kwestia znalezienia jakichś endermanów, zdobycia enderpereł. Gdzieś tutaj podobno była twierdza, tak pisało, że się spawnuje. No nigdzie tego właśnie nie widać, obawiam się, że to pod ziemię poszło i raczej by mi nie nakierowały oczy. Skorzystam sobie z tej nocy i pójdę szukać jakichś endermanów. Dobra, wydropił perłę, to zaraz się przekonamy, co, co z tą twierdzą. Okej, w tamtą stronę. Mm, posterunek, chciałem skorzystać z tego jeziora lawy akurat. Bo się zastanawiałem, czy nie pójść może do Netheru, bo tam mógłbym znaleźć więcej endermanów niż tutaj, bo jak widać znalazłem tylko tego jednego. Stronghold. I napisało, że underground. Dobra, to ja już nawet nie, nie próbuję robić tego portalu, <laughs> zwłaszcza że szło mi tragicznie, bo ja go zacząłem robić poziomo. Także no, ale dobra, no to idziemy w dół w takim razie, idziemy w dół. Mam, mam cegły, dobra. Okej, mam perełkę. Słyszę silverfishe i lawę. Dobra, było pode mną. Ile tutaj jest oczu w środku? Są jakiekolwiek? Są dwa. Nie ma źle, nie ma źle. Dobra, to wrzucimy te cztery. Sześć jeszcze, kurde. O, no dobra, no to się rozejrzę tutaj po okolicy. Dobra, jest kolejna perełka, jeszcze pięć. A, no, bardzo naturalne doświadczenie, że zaczynam się kopać na powierzchnię, zrobić se schody i dokopuję <laughs> się do fortecy. O, jak ja mam stąd teraz wyjść? Wykopałem się w jakimś cholernym klifie, nie mam pojęcia, gdzie jestem. I jeszcze pada. Walnęło mi bastion w moim zejściu!
Houston, mamy problem. Moja spacja <laughs> się zepsuła. Tak przywaliłem w klawiaturę, że spacja teraz nie działa w jednym <laughs> punkcie. <laughs> Outpost! <laughs> Dobra, okej, okej, więc tak, więc tą, ten portal trzeba będzie tam znaleźć na nowo. E, ja na razie chcę się stąd wydostać, muszę się teraz nauczyć mojej spacji używać na nowo. Hmm, <laughs> wszystko jest źle. No, także gdzieś, gdzieś tam na dole będzie mój portal do endu. Nie no, no bo przecież bastiony mają bardzo, bardzo, bardzo duże podstawy, więc nie ma szans, żeby moje coś jeszcze tam dalej było. Dobra, robię portal do Netheru tu i teraz. Tak, jeszcze niech mi zniszczy ten zasrany obsydian, jaki tutaj już był na dole. Dobra, mamy to, teraz muszę tylko skraftować. Oczywiście, że krzemień odłożyłem sobie do cholernego shulker boxa. No ja się przekręcę tutaj zaraz, no. Mm. Mój portal! <laughs> Okej, idziemy do tych netherów cholernych. Mhm, Basalt Deltas na suficie. Dobra, czyli tam mamy Warped Forest, tam mamy nadzieję w takim razie na Endermany. End City? Dobra, mam nadzieję, że się zespawnowało na suficie Netheru, czyli nie będą mi tutaj spamić struktury, przynajmniej przez chwilę. E, spróbujemy zrobić łódkę, żeby on się tutaj nie teleportował, nie robił mi syfu i tak dalej. Stój! Stój, jak do ciebie mówię. No, tyś jest jakiś głupi, no. A tak to zadziała? Chodź tu. Jest. Wow, cała jedna, nie ma to jak looting trzy. Zrobimy tak. Wow, wow, slow down! No to chyba go straciliśmy. Ale tu jest kolejny przystojniacha. No to zapraszam do wspólnej zabawy. No idzie, no dobra, cztery perły, jeszcze jedna. Wow! O Jezus Maria! Dobra. <laughs> Okej, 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 dobra, możemy się wynosić, mam osiem. Stoję se w miejscu, nagle słyszę jakieś tu, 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 tu i tak zapiernicza gostek prosto w moją stronę. Dobra, okej, mamy te osiem perełek, tak czy siak, dobra, wracam się. Dobra. O, najbardziej krzywe lądowanie w historii świata. Dobra, mogę przejść, wrócić się i mieć nadzieję, że ta forteca, twierdza, gówno będzie dalej tam gdzieś na dole. Dobra, wróciła mi funkcjonalność spacji po tej stronie, która chwilowo przestała działać, ale teraz spacja brzmi zupełnie inaczej niż cała reszta klawiatury. Okej, to muszę się pogodzić chyba z tym, że już nigdy więcej w życiu tego mojego oryginalnego zejścia nie zobaczę i muszę spróbować wykopać się tam na nowo, na ślepo. <laughs> Okej, dobra. Ej, jestem w mechanizmie! No i siema, żelazo. Okej. Dobra, to jak to jest? A nie, to nawet nie było z tego. Eee, eee, ale wydaje mi się, że to by było gdzieś jakoś tutaj. No tak, no teraz się będę kopał przez tony Blackstone'u, nie znajdę moich schodów. Jeszcze jeden bastion! Są moje schody! Są moje schody! O nie, ten bastion walnęło mi tuż przed twarzą! Damn it! Okej, to może... To mogło być najgorsze, co mogło mi się trafić w tym momencie, bo to mogło zakryć portal. Nie, dobra, okej, bastion, bastion przeszedł górą. O, okej. Katastrofa naturalna znana jako bastion przeszła górą. Okej, i przejdziemy zanim jeszcze mi się tutaj walnie kolejna struktura, bo nie chcę ryzykować, nie mam absolutnie żadnych bloków na budowanie się tam. Ale szczerze mówiąc nic się nie liczy. Biorę to, co mam, przechodzę na drugą stronę. Czy tutaj teraz będzie forteca netherowa? Tak, te struktury się tutaj spawnują! Pillager Outpost! <laughs> Dobra, sio, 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 panowie. Spieprzać! Dobra, kolejna. Mogłem sobie ustawić spawn point przed portalem. Teraz tutaj nigdy nie wrócę. Ja... O, o iglo! Wiem, że tutaj gdzieś będzie dziura w tym pilarze, bo smok mi przez środek przelatywał. Ale nie wiem jeszcze za bardzo... O, no dobra, no to już wiem gdzie. Mm. Dobra, okej, bo ja nie mam spawn pointa. Stronghold! Nie wiem, gdzie jest ten smok. Okej, tu jest. Okej. Okej. Zakładamy to. Okej, i teraz zaczyna się już pełna, prawdziwa walka. Pora iść go tak porządnie sklepać, a ław uszy boli, jak to się drze. Tak studni tu potrzebowałem! No ląduj, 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 ląduj. No cieciu, nie masz czym się leczyć, nie lataj mnie tam. Dobra, ląduję. Ten smok się jeszcze leczy, czy ja mam demencję? Chyba to drugie. A co w moją stronę, gnido? Mm. O, pół serduszka! Okej, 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 okej. Tamten skok się nie udał. Błagam, niech to już teraz będzie. Mm, sraj się. Okej, to się kończy tu i teraz. Nie, on nie zlatuje. O, no dobra. Tu i teraz, teraz tu i. Pff, tak, teraz tu i. Te biuro podróży. Sio, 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 dobra. No i poszło, okej, oczywiście jak zwykle smok niewidzialny na początku na Optifine. Mamy to! Wow, udało mi się <laughs> przejść całe to wyzwanie i to jeszcze na solo. To idziemy na spawna.
Tak więc, dalej nie wierzę, że udało mi się w ogóle przejść to w całości, bo było strasznie dużo problemów po drodze, jak na przykład ta klawiatura, którą rozwaliłem, ta śmierć z tego End City i tym podobne, ale tak czy siak, było nie najgorzej, bawiłem się naprawdę świetnie, dawno się tak zarąbiście nie bawiłem, tworząc odcinek, także mam nadzieję, że tak też było z waszej strony, że tak jak mi tworzenie, tak wam podobało się oglądanie tego odcinka. No i cóż, subskrybujcie po więcej tego typu materiałów, jeżeli chcecie zobaczyć, jak przetrwałem sto dni hardcore, ten film znajdziecie tutaj, a jak na razie żegnam was, mam nadzieję, że wam się podobało, no i do zobaczenia, cześć!